Witajcie moi drodzy. Dzisiaj omówimy sobie ważną kwestię, jaką jest wolne koło. Mianowicie, co to jest, jaka jest jego zasada działania i po co jest używane, jest e, zamontowane, używane w silnikach dwusuwowych. Mianowicie, wolne koło. Wolne koło służy do odłączania napędu w przypadku, gdy odejmiemy nogę z gazu. Po prostu rozłącza, to jest sprzęgło jednokierunkowe. Rozłącza napęd. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że silniki dwusuwowe, jak doskonale wiemy, czy ten, czy ten, e, są smarowane poprzez mieszankę paliwo, olej w stosownej proporcji. I teraz, co się dzieje w przypadku, gdy, tu jest trochę za ciemno, może przejdę do tego silnika. W przypadku, gdy ściągamy nogę z gazu. Dzieje się wtedy to, że odcinamy dopływ paliwa do silnika. Tak? Co dalej jest? Razem z paliwem jest olej, który smaruje silnik, wał korbowy i tak dalej. Czyli odcinamy dopływ smarowania. Jeżeli to zrobimy, no to te silniczki nam się powoli zacierają. A sprzęgło jednokierunkowe zapobiega właśnie zacieraniu się tych silników. W prostym tłumaczeniu. Jeżeli jedziemy, nieważne z jaką prędkością, odejmiemy nogę z gazu, to silnik pracuje sobie na wolnych obrotach, a samochód jedzie dalej z tą samą prędkością, którą będzie wytracał, wiadomo, ale nie można, blokuje to, ten system blokuje hamowanie silnikiem. Dlatego, że nie można dwusuwem hamować silnikiem, ponieważ go będziemy sobie fajnie zacierać. I teraz pokażę Wam, znaczy mecha- samego tego mechanizmu sprzęgła jednokierunkowego, tak zwanego wolnego koła Wam nie pokażę, bo musiałbym to wszystko rozebrać, czy z jednego, czy z drugiego. Ale pokażę Wam dźwignię, która występuje w przypadku Wartburga i Syreny. W przypadku Trabanta którego mamy tam, <laughs> jest inaczej. Ale zaraz to objaśnię. Najpierw pokażę Wam, gdzie to wolne koło można rozłączyć, wyłączyć, ponieważ istnieje taka opcja, dlatego że jeżeli wolne koło jest włączone, to nie uruchomimy tego samochodu na przysłowiowy popych. Dlatego, że jak włączycie którykolwiek bieg, to ten samochód będzie się toczył. Tak samo jest z górki. Nie zatrzymacie go na tak zwanym biegu, że zostawicie tam na jedynce czy na dwójce, bo on po prostu się stoczy. Musi zostać na ręcznym, na hamulcu ręcznym, tak? Więc już pokazuję, gdzie ta dźwigienka wolnego koła w przypadku Wartburga się znajduje. Dobrze. Więc teraz tak wam pokażę. Dźwignia wolnego koła to jest, o, jak widzicie tutaj. Ostrości mi nie łapie jak zwykle. No ale tak jak możecie widzieć, nie? Tam jest ta dźwignia, o. Dokładnie można tak powiedzieć pod stacyjką, o. Tak mniej więcej tutaj, o. O, teraz widzicie, widzicie dobrze. Tak mniej więcej na wysokości kierownicy i stacyjki. Pod spodem, nie? Tak samo jest, nie będę robił cięcia. Tak samo jest i w młodszym modelu. Już wam prezentuję to. Widzicie tą dźwigienkę tutaj? O. Pod kabelkami tak samo stacyjkę mamy tu, nie? W tym samym miejscu. W syrenach jest podobnie. Aczkolwiek mogę się mylić, bo syrenę już bardzo dawno temu miałem i zapomniałem. Ale wiem, że w syrenie też da się to wolne koło wyłączyć poprzez dźwignię. I teraz tak. W przypadku Wartburga syreny to wolne koło działa, jak jest włączone, działa na wszystkich biegach. Jedynce, dwójce, trójce i czwórce. W przypadku Trabanta jest trochę inaczej, ponieważ może zrobię najazd na silnik. A Trabant to nie jest, jak to się mówi, egzemplarz zrobiony ani nic, bo sami widzicie, w jakim on jest stanie, no ale mniejsza z tym. W Trabancie nie ma dźwigni wolnego koła, żeby mo- można było je włączyć i wyłączyć. Wolne koło tak jakby jest na stałe zblokowane jedynie z czwartym biegiem. Czyli dla wszystkich, może niektórzy mają Trabanta, bo oni wiedzą, ale dla wszystkich, którzy chcieliby mieć kiedyś tam Trabanta, marzy im się taki samochód, pamiętajcie, że na jedynce, dwójce i trójce wolne koło w nim nie działa. Działa tylko i wyłącznie na czwórce. I teraz tak. Jeżeli byście na przykład chcieli, to jest podstawą, tak? Yy, znaczy, co, do czego zmierzam? Podstawą jest mieć dobre hamulce w tego typu pojazdach, bo jeżeli byście chcieli właśnie hamować, jadąc z górki silnikiem, no tutaj się teoretycznie nie da. No dałoby się, ale będziecie go zacierać, tak? Bo będą zbyt wysokie obroty do, a dopływ mieszanki będzie praktycznie zerowy. Więc sprzęgło jednokierunkowe, mianowicie wolne koło, zabezpiecza nasz silnik przed zatarciem się przy zjeżdżaniu z górki, przy po prostu jeździe i odjęciu gazu. Silnik pracuje na wolnych obrotach, a samochód jedzie dalej. Bardzo prostym przykładem, żeby to wam zobrazować, to, to działa na zasadzie przerzutki w rowerze, tak? Jeżeli kręcicie, to jedziecie. To jest wasz silnik, bo kręcicie nogami, napędzacie pojazd. A zatrzymacie nogi, przestaniecie kręcić, rower będzie jechał dalej. To jest na tej samej zasadzie. Działa to sprzęgło jednokierunkowe. I to nam właśnie zabezpiecza te silniki przed zatarciem. Ale też pamiętajcie, że jeżeli będziecie chcieli odpalić taki samochód na popych, tak zwany, no to musicie tą dźwigienką w środku wyłączyć wolne koło, bo inaczej nic z tego nie będzie. Kolejna sprawa jest taka, skoro już mamy zimę, może, mogę wam przedstawić parę zimowych patentów. Znaczy parę, jest bardzo ich mało tak naprawdę, nie? Ale są takowe, nie? Zimowe patenty w tego typu pojazdach. Mianowicie pierwszym patentem zimowym jest Kranik w bloku silnika, tak? Wcześniej lało się praktycznie do układu chłodzenia tylko wodę. No i jak wiadomo, woda zamarza, nie? Przy niskich temperaturach, dlatego po to były te kraniki, żeby można było łatwo i szybko tą wodę z układu spuścić. Teraz następny patent zimowy. W przypadku tego, nie wiem jakie zastosowanie by miało to w przypadku chłodnicy z przodu, no ale przeważnie tak robiłem, jak użytkowałem tego typu Wartburga z tym pasem przednim, no i coś tam to dawało, ale zaraz wam powiem. Kolejny zimowy patent to jest filtr powietrza. Nawet według instrukcji obsługi, instrukcja obsługi mówi nam, żeby w użytkowaniu zimowym przesunąć rurę, przesunąć tą całą, ten cały dekiel z rurą, którą zasysane jest powietrze, za chłodnicę, dlatego żeby było powietrze zasysane cieplejsze. Otóż robi się to w ten sposób. Odłączamy ten króciec, który idzie do gaźnika. Tak. To się odkręca. Ten króciec jest odkręcany. Odkręćmy to. O! Dobrze. I teraz całą tą pokrywę filtra. Jedną ręką jest ciężko, powiem wam szczerze. Potrzebuję dwóch rąk. Krótkie cięcie muszę zrobić. No, całą tą pokrywę filtra ustawiamy tak, żeby króciec, przez którego dostaje się powietrze, był zaraz za chłodnicą. Dociśniemy. Bierzemy to, ten króciec mały. Dokręcimy. O. I wtedy do filtra dostaje się cieplejsze powietrze. Tak jest przynajmniej w instrukcji, powiem wam. I ja się tego stosuję. Z powrotem przyłączamy ten przewód. O. Ja się tego stosuję, może to coś daje, może nie.
Eee, ale teraz będzie zasysało cieplejsze powietrze. To jest pierwszy patent. Drugi patent w przypadku tego modelu, jak widzicie, z takim pasem przednim, jest żaluzja. Tutaj ją mamy. O, którą można o, zamknąć i otworzyć. Co to daje? Szybsze dogrzewanie silnika podczas niskich temperatur, tak? E, takie to jest rozwiązanie akurat w tym modelu. Jest sobie taka żaluzja. A w tym modelu z chłodnicą z przodu już czegoś takiego nie ma. Nie ma tej żaluzji. Ale jak widzicie, e, tak samo jest, e, tak samo jest skonstruowana ta, ta pokrywa filtra, że można ją obracać. Tylko że ja robiłem to, ja już zaraz wam pokażę. Robiłem to nieco inaczej, ponieważ tutaj nie mamy już chłodnicy, ale ja przekręcałem po prostu w ten sposób. Zaraz wam to pokażę. Tylko tutaj sobie dokręcę, wiecie. I przewodzik. Dobrze. Patrzcie. Ja zawsze na zimę sobie robiłem, jak jeszcze użytkowałem na co dzień, praktycznie można powiedzieć, ta, ten model, to zawsze robiłem sobie coś takiego, nie? Nie wiem, czy to coś dawało, czy nie, żeby było lepiej, ale no zawsze troszeczkę cieplejszego powietrza dostawało się z nadsilnika do filtra. Podobnie jak i w tamtym, tylko że w tamtym jest lepsza sprawa, bo jest chłodnica, tak? Z tyłu, a tutaj jest jak jest. Więc tak to robiłem. No dobrze, moi drodzy. Pokrótce wam wyjaśniłem zasadę działania wolnego koła. I cóż mogę wam powiedzieć? Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Na razie, cześć.